Dzień dobry, dzień dobry, witajcie w kolejnym filmiku, tym razem wyprzedażowym. Pokażę Wam, na co warto zapolować w tym roku na wyprzedażach w sieciówkach. Jeśli chcecie poznać cenne rady, jak nie zbankrutować na wyprzedażach, to tutaj podlinkowuję stary filmik z tamtego roku, gdzie dzielę się z Wami tymi moimi sztuczkami. A teraz wchodzimy do pierwszego ze sklepów, czyli do Reserved'u polskiej sieciówki. Bierzemy pod lupę, co można tam zakupić oraz w każdym ze sklepów, a dzisiaj wybiorę się do Reserved'u, Mango i Zary. W każdym tych ze sklepów pokażę, co jest za asortyment na wyprzedaży oraz stworzę w każdym ze sklepów po 3 stylizacje, także zapraszam do oglądania. Pokażę Wam mój dzisiejszy look. Jest to pepitkowa koszula z second handu, biker shorts z Bershki w taki patchworkowy, zwierzęcy print, do tego takie buty a la gladiatorki, takie sandałki ciężkie z dżetami, do tego skórzana eko, taka vintage, też z second handu kamizelka oraz torebka z Fabioli kremowa. Tak w całości prezentuje się stylizacja, mój dzisiejszy look na wyprzedażowe łowy. W Reservedzie jest bardzo dużo t-shirtów na wyprzedażach, ogrom, popatrzcie jak dużo. Królestwo t-shirtów w Reservedzie na wyprzedażach. Znajdziemy również ogrom sukienek w różnych stylach, w różnych rozmiarach. Ogrom sukienek w Reservedzie, widzicie, w różnych stylach, różnych kolorach i różnych rozmiarach. Oprócz t-shirtów w Reservedzie również duży wybór koszul. Kolorowe, białe, bardziej formalne, mniej formalne, bardziej szalone. Jeśli potrzebujecie koszul, to do Reserved'u zapraszamy. Duży ogrom również jest takich białych bluzek w różnym boho stylu sielskim, różnego rodzaju. Że ktoś lubi takie bluzeczki, to na pewno w Reservedzie znajdzie tą idealną dla siebie. Na początek postanowiłam przymierzyć taką śliczną szmizjerkę zamszową. Przepiękny kolor takiej czekolady. Zestawiłam to z takimi mokasynami zamszowymi w podobnym odcieniu. Dodałabym tutaj jeszcze swoją prywatną, którą mam w domu, biżuterię drewnianą, do tego jakąś taką fajną torebkę z juty i super stylizacja miejska, letnia, wakacyjna. Ta sukienka jest przeceniona ze 140 zł na 79 zł. Bardziej zwyczajna stylizacja, piękna taka miętowa, ażurowa bluzka, identyczną, tylko że beżową mam z Zary, a to taka sama w Reservedzie. Takie joggery, spodnie, bojóweczki i do tego buty. Tak w całości się to wszystko prezentuje. To jest bardziej taka miejska, taka codzienna streetwearowa stylizacja, niezobowiązująca.
Bluzka jest przeceniona ze 149 zł na 49, spodnie ze 100 zł na 49, a buty już sprawdzam. Kosztują teraz 49 zł, a wcześniej 139. Przepiękna bluzka, taka bardzo w moim stylu, ze 149 zł, przeceniona na 49 zł. Prześliczna jest. Kolejna ze stylizacji, bardziej elegancka, przepiękne spodnie znalazłam. One są teraz na promocji tylko za 49 zł. Bardzo naprawdę mi się podobają w pepitkę, takie à la Chanel tweedowe. Do jesiennych stylizacji, do zimowych będą idealne i ja je kupuję. Do tego założyłam mokasyny, takie klapki, elegancką torebkę i pobawiłam się printami, też czarno-biały print, ale tym razem u góry groszki, u dołu pepitka i myślę, że jest to fajne połączenie. Oczywiście pasowałaby tutaj jeszcze tweedowa, pepitkowa marynarka albo cała czarna, co by wyciszyć górę. Fajnie by też wyglądała biała, bo by tak fajnie nas odświeżyła i nadała takiej świeżości całej stylizacji. Tak w całości się prezentuje ta stylizacja i te spodnie tylko 49 zł, po prostu są fenomenalne. Kolejna ze stylizacji, również bardziej elegancka, również ten sam materiał, który przed chwilą były spodnie, pepitkowa tym razem mini. I o dziwo ta mini jest droższa od spodni, bo spodnie 49 zł, a mini 69, a przecież materiału mini ma mniej, dziwnie, nie wiem od czego to zależna jest cena. Ja te same buty skomponowałam z tym, ta sama torebka, ale tutaj nieco inna koszula, też również w taki print biało-czarny, ale tym razem w takie liście paproci, jakichś roślin i tak się komponuje całość. Bardzo duży wybór spodni w Reservcie, kremowe, pepitka, czarne, białe, różne style, różne kolory i różne rozmiary. Patrzcie, jakie królestwo spodni. Cóż za królestwo spodni w Reservcie. Jeśli szukacie jakichś eleganckich, idealnych spodni dla Was, to w Reservcie na pewno znajdziecie, bo jest ich ogrom. Ja znalazłam właśnie idealne, które za chwilę kupuję, idę do kasy. Idziemy do kolejnego sklepu, do Mango i tam również trzy stylizacje i pokażę, co mniej więcej można na wyprzedażach w Mango upolować. Sukienek, różne rodzaje, różne kolory, różne wzory i różne style. Patrzcie, ta jaka jest piękna. Wow, ile ona kosztuje? 99 zł z 229. Przepiękna. Bardzo duży wybór marynarek w Mango oraz ogrom przepięknych, modowych butów. Najwięcej butów na wyprzedażach w Mango, tak mi się wydaje.
Na wyprzedażach również swetry i asortyment zimowy, jeśli chodzi o garderobę, też już jest dostępny. Bardzo dużo również torebek na wyprzedażach. Pierwsza ze stylizacji, taka piękna ażurowa sukienka. Ja kocham takie cudeńka, bardzo w moim stylu. Taki etno, urban safari trochę styl jest jak najbardziej w moim klimacie. Do tego takie buty wiązane i torebka a la bagietka. Ta sukienka kosztowała 300 zł przed promocją, teraz kosztuje 99 zł, więc uważam, że jest to świetna okazja, jeśli chodzi o cenę tejże sukienki. Tak w całości komponuje się ta stylizacja, idealna na cieplejsze dni. Kolejna ze stylizacji to bardzo modny w tym sezonie sweterek, który połączyłam z taką plecioną torebusią baby blue, sandałkami oraz mom jeansami. Tak w całości komponuje się ta stylizacja, taka bardziej codzienna na chłodniejsze dni. Ja to jeszcze dorzuciłabym na szyję złoty łańcuch i wtedy już byłoby wszystko idealnie. Myślę, że fajnie się to wszystko ze sobą komponuje. Szukałam mom jeansów bez dziur, ale w Mango niestety były tylko z dziurami. Albo przeoczyłam coś, ale tutaj bez dziur by się jeszcze lepiej komponowały, także niech Was poniesie wodza fantazji, jak wyglądałoby to ze spodniami bez dziur. Bardzo duży wybór jeansów jest właśnie w Mango. Te spodnie, szkoda, że ich wcześniej nie zaczęłam, bo do tego sweterka żółtego lepiej by się komponowały. Może jeszcze zdążę się przebrać. No to wróciłam jeszcze raz do przymierzalni, aby Wam pokazać z tymi spodniami właśnie tą samą stylizację, już bez torebki, bo torebkę już oddałam na sklep. Także widzicie, jak jeden szczegół, detal, a robi całą stylizację. Patrzcie, o ile korzystniej wygląda ta stylizacja z tymi slouchy jeans niż z tamtymi mom jeansami porwanymi na kolanach. Tak teraz w całości wygląda. Nawet ta moja prywatna torebka by się tutaj pięknie komponowała. Jeszcze złoty łańcuch na szyję i piękna stylizacja na chłodniejsze dni. Teraz ruszamy do Zary na wyprzedaże. W Zarze jest już bardzo dużo rzeczy przebranych. Chyba najmniej asortymentu wyprzedażowego ma Zara. Mniej niż Mango. Zobaczcie, jaka torebka taka bardzo w stylu Yves Saint Laurent. Jak Yves Saint Laurent bardzo podobna. Taka Bottega. Zjechałam w Zarze na dół i tu jest dużo więcej asortymentu niż na górze. Bardzo dużo płaszczy, swetrów, kurtek, butów zimowych. Bardzo dużo jest na wyprzedaży w Zarze asortymentu jesiennego, zimowego, jak możecie zobaczyć. Także zwracam honor Zarze. Zara również ma bardzo dużo asortymentu, jeśli chodzi o wyprzedaże.
Pierwsza ze stylizacji w nieco takim hiszpańskim stylu. Przepiękna falbankowa, fioletowa spódnica. Do tego dobrałam sandałki w wężowy wzór żółto-fioletowy. I fioletowa jest spódnica, a bluzka jest żółta, więc te sandałki ładnie łączą całość stylizacji. Dekolt karo tutaj mamy, widzimy. Bardzo mi się podoba takie połączenie żółci i fioletu. A czy Wam również, co powiecie o tej stylizacji? W Waszym stylu, czy nie bardzo? Te same sandałki i ta sama spódnica, ale teraz z t-shirtem takim fioletowym zestawiłam. Tak wygląda ta spódnica z takim streetwearowym, bardziej dziennym t-shirtem. Do tego moja prywatna torebka. I tak fajnie można też przełamywać bardziej eleganckie outfity takimi bardziej właśnie mniej formalnymi jak ten t-shirt. I wtedy taki jest monokolor. W fiolecie cała stylizacja, jaśniejszy fiolet u góry, ciemniejszy u dołu i tak w całości się oto prezentuje stylizacja. Kolejna stylizacja, również fioletowa, taki lilak, bardzo rozbielony fiolet, slow jeans i do tego ten t-shirt, który był poprzednio, taki śmieszny z nadrukami disneyowskich bohaterów. Również na plecach jest, o włosy zasłaniają nadruk disneyowski. Do tego kopertówka wężowa, we wcześniejszej stylizacji wąż był na nogach, teraz mam go w ręce. I takie sandałki neonowe, żółte, żeby dać akcent i przełamać całą stylizację. Cały kolor fioletów, żeby przełamać taką żółcią. Neony fajnie dopełniają stylizację i są bardzo trendy w tym sezonie. Tak w całości komponuje się ta stylizacja. Podoba Wam się? Piszcie w komentarzach tak czy nie. Kolejna stylizacja, taka bardzo elegancka w stylu Chanel. Ten żakiecik jest tak prześliczny, kosztuje 69 zł i ja go kupuję. W Reservcie już kupiłam pepitkowe spodnie, a teraz dokupię do nich taki właśnie pudełkowy, sweterkowy żakiet. Ja uwielbiam takie rzeczy, po prostu kocham. Do tego dałam takie jeansowe właśnie bermudy, do tego czarne szpilki z marszczeniem i czarny golfik i kremowa torebka, żeby było bardziej elegancko. Możemy oczywiście dać czarną ołówkową spódnicę, żeby było jeszcze bardziej na przykład streetwearowo. Możemy dorzucić do tego białe ugly shoes albo białe trampki, także możemy miksować. Ta marynarka ma bardzo duży potencjał i można ją zostawiać na milion sposobów. Ja zostawiłam ją dzisiaj tak, ale oczywiście białe adidasy to by też się fajnie komponowały. Albo na przykład ołówkowa spódnica czarna i biała koszula, wtedy mamy tak bardzo elegancko. Także bardzo dużo możliwości daje nam stylizacji ta marynarka. Prawie ta sama stylizacja, ale z nieco inną marynarką. Ta marynarka też śliczna, ale już droższa, bo z 349 zł przeceniona na 199 zł.
Dziękuję za oglądanie tego filmiku. Myślę, że doszliście do końca i spodobały Wam się niektóre z propozycji, które pokazałam, jeśli chodzi o stylizacje wyprzedażowe, jakie możemy w tym roku na tych wyprzedażach upolować. No i co? I zapraszam do oglądania kolejnych moich filmików. Pa, pa!